Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj kontynuujemy przygodę z grą Find Me. Poprzedni odcinek... W zasadzie nie za bardzo mam co o nim mówić. W każdym razie wróćmy do naszej gry. Mniej więcej rozejrzałem się zaraz po stworzeniu poprzedniego odcinka i chyba wiem, gdzie szukać klucza do piwnicy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Szukam obecnie... O! Chyba znalazłem to miejsce. Nigdy bym na to nie wpadł. To tak dosłownie przez przypadek sprawdziłem. I to jest klucz do piwnicy. Pytanie, co jest z tym małym kluczykiem? Bo ta gra ma chyba kilka zakończeń z tego, co widziałem, bo z ciekawości, szukając materiału do gry, e, wpisałem sobie jeszcze w YouTube'a e, Find Me Gameplay i gdzieś ktoś tam w nawiasie, w nawiasie dopisał e, wszystkie zakończenia. Więc ta gra ma kilka zakończeń. Jesteśmy w piwnicy. Od razu zapis. Obczajmy jak najwięcej rzeczy, bo zawsze możemy znaleźć coś przydatnego. Mam aż trzy ścieżki. Prawo, lewo i na środku. Dochodzi z innej strony drzwi. A tu? Tu chcesz wejść, tutaj nie masz nic przeciwko. Wejdźmy tu najpierw. Twój tata ma bogatą piwnicę, to trzeba mu przyznać. O, tutaj jest kościotrup wielkości dziecka. A ta cela jest z kolei pusta. Iść do środka i tu spać? Porypało cię! To jest najgłupszy pomysł, jaki... Ale obczajcie sytuację. Jesteśmy w jakiejś nawiedzonej piwnicy, o której istnieniu przed chwilą nie wiedzieliśmy. Widzimy tutaj zwłoki dzieci, a nasza bohaterka się pyta, czy może wejść do środka i iść tam spać. Ten mikrofon chyba za dobrze nie łapie klaskania, ale i tak gratuluję. Chcę to zobaczyć. Bardzo proszę iść tu spać. Spodziewałem się jakiegoś bardziej kreatywnego zakończenia, ale okej. Po prostu game over. Co nas w ogóle zabija, jeżeli dostajemy game overa? Bo po prostu jest game over wtedy. To jest tak skrajnie idiotyczny i nieodpowiedzialny pomysł. Klucz. Mamy już dwa klucze, których jeszcze nie użyliśmy. O, rozpoznała to pismo, które tutaj jest. Podczas wyprawy Alain nagle zniknął podczas snu. O, to możliwe jest, że dlatego nas sen zabija. Ale dobrze, przeczytajmy do końca. Dwa dni później, pewnej nocy, ktoś zapukał do naszego hotelu, do drzwi pokojowych naszego hotelu. My otworzyliśmy i wtedy on był, okazało się, że to był nasz syn. Wrócił, ale był inny.
Od tamtego czasu nie był w stanie zjeść żadnego jedzenia, które mu daliśmy. Baliśmy się, że on mógłby umrzeć z głodu. Ale pewnego dnia on... Y, skoczył na mnie? Coś takiego? Podczas szarpaniny ugryzł moją rękę i wyssał moją krew. Co? Krew. Boję się. Boję się, że on mógł, może zranić swoją siostrę, swoją matkę albo kogokolwiek innego. Martwię się o niego. Muszę go zamknąć. Mu- on musi być pod kontrolą. Ukryty z dala od wszystkiego. Ale nie chciałbym, żeby on umarł. Jest moim synem. Nieważne, czym się stał. Kocham go. Muszę mu tak bezpiecznie podawać jedzenie. Yy, Okej, chyba już nawet bez czytania tego zrozumiałem, o co tu chodzi w tym momencie. Pewne obłąkane dziecko, które e, kiedyś e, zapukało do nas, e, prosząc o jakieś jedzenie, on może się przydać. Dziecko bez rodziny i bez nikogo, kto mógłby bać się o jego zniknięcie. Domyślamy się, co będzie dalej, nie trzeba już dalej, naprawdę. Bez zbędnych szczegółów. O, pomyliłem na szczęście kontrolki, nie chciała tego czytać. Chyba się domyśle, domyślimy, co tam się stało. Boję się tam wchodzić, ale chyba muszę. E, obawiam się tego. Alain? Żyjesz! Anette, co ty tu robisz? Eee, szukałam cię. Naprawdę? A, wiedziałam, że będziesz e, na tyle zajęta e, z bawieniem się twoimi prezentami, że nawet e, że pewnego cza- czasu pomyślisz o swoim bracie. Kiedy ja byłem tutaj zamknięty i ten głupiec, ojciec, e, nasz ojciec próbował wymazać e, każdy, każde ostatnie tchnienie mojej egzystencji z, z mojego życia. Co, coś takiego. Ciężko mi jest to tłumaczyć, naprawdę. Jego ojciec, e, przepraszam, jego syn, zamieniony w potwora, opuszczony, porzucony w piwnicy, trzymany z dala od swojej młodszej córki. Córki na pewno? Żeby nie mógł się z nią kontaktować. Boi się o mnie. Każdy się boi. Ja się nie boję, no, no ciężko jest powiedzieć, że ja się nie boję. Ja się boję, przepraszam, powiem. To już nie ma większego znaczenia, bo teraz jesteś tutaj.
Dostanie za swoje, za zamknięcie mnie tutaj. Jego piękna dziewczyna, jego skarb. Eee, nie, boję się, co on chce zrobić, chyba wiem. Chcę zobaczyć, jak bardzo będzie cierpiał, kiedy cię straci. Na zawsze. E, złe zakończenie. Okej. Czyli tułaliśmy się tutaj tylko po to, żeby ten gościu mnie zjadł. Brzmi ciekawie. Może mu krew przyniosę, nie wiem, skonsumuję. Co to jest za czerwony płyn? Po tym wszystkim, co przeczytałaś, nie domyślisz się, co to jest? Przeczytała, że ten gościu wysysa krew, że tata mu gromadzi tą krew, ale nie, nie domyśla się, że w tym pudełku może być akurat krew. Przeszukajmy wszystko. E, a może jednak chcesz? To jest dziesiątki tych dzieci, które... Jak to nie chcesz butelki z krwią podnieść, to się może ci przydać. Zobaczymy, co ciekawego jeszcze uda nam się zrobić. Tutaj chyba nic nie zrobimy. Tak mi się wydaje. Ewentualnie spróbujmy jeszcze wrócić. Tutaj są jakieś notatki, chociaż standardowo ich nie podniesiemy. Lina. Nie chcesz liny? Nie chcesz liny. Skrajnie głupi pomysł ponownie. Tu chyba już nic nie zrobimy. Jest tam jeszcze ta druga opcja dialogowa, którą... Być może spotkamy tutaj tatę i on nam wszystko powie. Mamy jeszcze dwa klucze, których nie użyliśmy. Mamy srebrny klucz i jeszcze jakiś tam inny klucz. Zamknięte, na pewno? Mamy tutaj dwa klucze, których jeszcze nie użyliśmy ani razu. Któregoś z nich być może można będzie użyć, tak? Co? Czekaj. Aha, dobra, to są takie po prostu prostokąty dla ozdoby. Myślałem, że tu się jakieś wejście otworzyło. Szukam, gdzie jeszcze coś może być, bo wydaje mi się, że jest kilka pomieszczeń, w których mogłoby się coś znaleźć. Mapa jakaś, to ci się też nie przyda. W sumie nic ci się nie przyda, nawet cokolwiek do samoobrony. Jak już wiesz, co to jest, weź sobie nóż. Tak. Grozi ci śmiertelne niebezpieczeństwo, a ty sobie myślisz, a zrobimy sobie kanapkę. Czemu nie? To jest najgenialniejszy pomysł, oprócz spania w tej ciemnej celi. Nie chcesz nic do obrony. Okej, twoje życie, twoja sprawa. Czyli co, wchodzimy tam ponownie? Nie wiem, wydaje mi się, że po coś mam te dwa klucze.
Któregoś z nich trzeba będzie użyć. Który jest do czego? Jak za długo będę błądził, to po prostu zrobię cięcie, zajrzę, zajrzę do solucji i zobaczymy, co się dzieje. Zerknijmy jeszcze na jedną rzecz, czyli co jeżeli wybiorę tą drugą opcję dialogową? Nie boję się ciebie, taka jest druga opcja i teraz ją wybiorę. Czy to może być prawda? A co jeżeli zamknąłbym cię tutaj razem ze mną? Podaną ci jako moje jedzenie. Bez spojrzenia na słońce nigdy więcej w swoim życiu. Tak, to byłaby dobra kara. Twoja kara za bycie z dala ode mnie, bez martwienia się o mnie. Czy zaakceptujesz swoją karę? E, tak długo jak mogę być z tobą od teraz, e, zaakceptuję wszystko. Ty jesteś kobieto jakaś trzepnięta. Dobra dziewczynka. E, tęsknię za tobą, braciszku. E, ja za tobą też, Anette. Ale nie przejmuj się, od teraz będziemy razem. Na zawsze. E, Good end, Bloodbag. Co? Dostaliśmy dobre zakończenie, tylko że jeszcze nie odblokowaliśmy tego pierwszego, więc... Zaraz po tym zerknę sobie do solucji, zobaczę, jakie jest to dobre zakończenie. Ale ogólnie rzecz biorąc, nie wiem, co powiedzieć, szczerze mówiąc. Fajnie, że ta fabuła była taka tajemnicza, ale tak z drugiej strony to już na końcu wszyscy wiedzieli, co będzie i, i tak dalej. Zmartwiła mnie na końcu bardzo mocno głupota głównej bohaterki, która postanowiła sobie spać celi, w celi albo szukać sobie kanapkę, kiedy groziło jej śmiertelne niebezpieczeństwo, ale poza tym gra bardzo mi się podobała i zachęcam was, e, zapraszam już niebawem do zobaczenia ostatniego endingu. Okej, muszę was niestety czymś zmartwić i to jest dosyć smutna sprawa, mianowicie dostałem chyba zbagowaną wersję gierki, dlatego że aby odblokować to zakończenie, trzeba było znaleźć ten klucz e, ukryty w tym miśku i wtedy użyć go tutaj, tylko że u mnie to jest zamknięte, nawet jeżeli ja użyję tego klucza, to i tak nic mi to nie da, bo to jest, bo te drzwi są zamknięte. Ale w skrócie, jeżeli nie chcecie narażać się na spoilery, to opowiem wam, co było w tym zakończeniu, bo obejrzałem je sobie na YouTubie przed chwilą.
Sprawa jest taka. W tym pokoju, to jest pokój w ogóle należący do tego naszego brata i w tym pokoju znajdujemy e, jakąś jego własność. Dowiadujemy się też kilku dodatkowych e, rzeczy i w momencie, kiedy my schodzimy wtedy do piwnicy i on nas pyta, czy akceptujemy tą karę, to wówczas nasza postać nie akceptuje jej automatycznie, tylko dostajemy wybór, czy chcemy, czy też nie. I możemy odmówić. I w momencie, kiedy odmówimy, dostajemy teoretycznie najlepsze zakończenie. W praktyce to jest kompletnie dziwne zakończenie, chyba najdziwniejsze ze wszystkich, bo nasza główna bohaterka oznajmia, że też chce zostać potworem i chce być razem z tym bratem swoim. I, i to tyle. Jeżeli ktoś chce to sobie zobaczyć, to jest sporo, sporo, może dwa albo trzy gameplaye na YouTubie poza moim, gdzie to zakończenie jest pokazane. Przykro mi, ja niestety nie mam takiej możliwości. Próbowałem bardzo dużej ilości sposobów, ale za każdym razem, nawet przeszedłem, powiem wam więcej, tą grę od początku, ale za każdym razem te drzwi były niestety zamknięte. Nie wiem, o co chodzi, więc tak w skrócie streściłem wam, o co chodziło w tym zakończeniu. Na ten odcinek to będzie już na tyle. Mam nadzieję, że będziemy widzieć się w kolejnych krótkich produkcjach horror z R P G Makera oraz także innych grach właśnie z Makera. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!